Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris. W tym odcinku pokażę Wam, wytłumaczę może co nieco, o co chodzi z zadaniami w ramach podróży, jeżeli chodzi o te trzy ostatnie. Co nieco może jeszcze dodatkowo dopowiem. Osiągnij piąty poziom w uzbrojeniu, nie stosując żadnych czerwonych rdzeni. Osiągnij piąty poziom w wytrzymałości, nie stosując żadnych niebieskich rdzeni. Osiągnij piąty poziom w elektronice, nie stosując żadnych żółtych rdzeni. I może tutaj zaczniemy od tego, co to są rdzenie. Starzy wyjadacze to na pewno na 100% wiedzą, co to jest. Natomiast dla nowych może to nie być jasne. Rdzenie, tutaj mamy ich podsumowanie. To są te pierwsze atrybuty, czyli atrybut kluczowy danego wyposażenia. W przypadku tutaj stalowego bastionu mamy niebieski. Maska Kojota będzie miała atrybut kluczowy czerwony. Gdzieniegdzie możemy je oczywiście pozmieniać, rekalibrując, ale to w ogóle na inny odcinek, poza tym coś tam już tłumaczyłem, więc to nie będę się nad tym rozwodził. Żółte, czerwone, niebieskie rdzenie, czyli atrybuty kluczowe. Ja w tej chwili mam z tych atrybutów kluczowych jeden czerwony, 5 niebieskich, 0 żółtych. Jeżeli teraz sobie spojrzymy na te rozstaje i podróż, to nie mógłbym nabijać ani tego, ani tego.
Hostile broadcast picked up.
Mógłbym ewentualnie osiągnąć piąty poziom w elektronice, nie stosując żadnych żółtych rdzeni, bo ich nie mam. Mam czerwone, mam niebieskie, to mi nie będzie się nabijało w tej chwili. Tylko te żółte. Dodatkowo jeszcze, jak to się w ogóle nabija. O co w tym chodzi? Jak zapewne zauważyliście, przeciwnicy mają takie znaczki nad sobą. I zabijając odpowiednich przeciwników z tymi znaczkami, on może mieć 1, 2, 3 dowolnie i to jest losowo całkowicie, czyli na przykład może być nie mieć wcale, może mieć jeden żółty, może mieć żółty z niebieskim, może być żółty z czerwonym, albo mieć wszystkie naraz 3. I oczywiście pokonując ich tutaj, będziemy sobie podnosić odpowiednio ten poziom. Ja w tej chwili mam 1, 3, 1, 1 czerwony, 3 niebieskie i 1 żółty, czyli uzbrojenie, wytrzymałość i technikę. Jak widzicie, rośnie mi tutaj to, takich pokonuję.
No dobrze, myślę, że to tyle wystarczy. 2, 4, 1. Podskoczyło mi tam w jednym. Czy jakoś tak? Jeśli oczywiście pokonuję czerwonego, to leci czerwone. I w ten sposób nabijamy sobie te poziomy. I o to właśnie chodzi w tym zadaniu, aby właśnie te poziomy sobie podnieść do piąteczki i nam wtedy to zaliczy. Skąd to w ogóle to się wzięło? Wzięło to się z globalnego modyfikatora, który jest w tej chwili hardcore. Modyfikator globalny. Otrzymujesz trzy nowe atrybuty: uzbrojenie, wytrzymałość oraz elektronikę. Każdy z nich zapewnia premię właściwego jego aktualnego poziomowi, czyli na pierwszym na przykład w uzbrojeniu mamy plus 2%, na drugim plus 4, plus 5, plus 6, aż do plus 10. Zyskujesz premię do szansy na trafienie krytyczne w tym przypadku. W przypadku wytrzymałości jest to premia do pancerza, w przypadku elektroniki jest to czas odnowienia umiejętności drugiej nam się skraca i to jest odpowiednia tutaj premia tego podana. Dodatkowo jeszcze czasami w tej naszej drodze podróży, przepraszam, w rozstajach podróży, pojawiają się jakieś rzeczy, że trzeba coś tam zrobić. Na przykład tutaj, likwiduj przeciwników przy użyciu dronów lub wieżyczek. To jest chyba oczywiste. Musimy mieć albo dron, albo wieżyczkę, korzystając z pasywnego modyfikatora blokada zakłóceń. Nie? I tutaj, co to jest? Jak sobie tutaj wejdziemy, szukamy sobie pasywny modyfikator, nie aktywny, bo to akurat chciał pasywny, i w tych pasywnych szukamy sobie tego, co tam było napisane, czyli w tym przykładzie był chyba blokada zakłóceń, tak? Dobrze mówię? Chyba dobrze. W każdym razie to, co tam jest napisane, to tutaj musimy sobie wybrać. Jeżeli jest pasywne, wybieramy sobie w pasywnych odpowiednie. Jeżeli jest w aktywnych, wybieramy sobie odpowiedni aktywny. Na początku nie wszystkie są dostępne, one się po kolei tam odblokowywują. Jak już mamy je wszystkie, to je stosujemy zależnie od tego, z czym biegamy. Ja akurat mam techniczne, bo wcześniej biegałem na techniku sobie i tam sobie nabijałem różne rzeczy. Oczywiście, jak zwykle człowiek zapomniał to zmienić. Gdyby biegacie sobie na technice, bierzecie techniczne, z bronią bierzecie sobie te do broni, jak chcecie mieć jakieś odporności, no to bierzecie sobie odporności. No, chyba to jest akurat jasne. I tak to właśnie wygląda, czyli tutaj mamy te rdzenie z pierwszego tego głównego atrybutu kluczowego.
Tu nam się nabijają. A, i jeszcze jedna może rzecz, bo to też jest ważne. Jak już nabijecie dany poziom i chcecie to dalej, to musicie aktywować pod T, domyślnie jest na PC, nie wiem jak tam na konsolach jest, i osiągnij piąty poziom w elektronice, nie stosując żadnych żółtych rdzeni. Akurat mi wskoczyło. I czekamy chwilę, zaraz się zresetuje. No, szybciej, szybciej, szybciej. I możemy nabijać sobie od nowa. Zobaczcie. Ta ich początkowa wartość jest właśnie zależna od tego, co tutaj mamy. Im więcej mamy jakichś rdzeni, tym więcej mamy na starcie. I dlaczego mi tamto wskoczyło? Gdyż jako mam coś takiego tutaj jak ogniwo techniczne akurat wrzucone. Twój trybut elektronika jest ustawiony na poziom piąty, czyli bo to jest aktywny modyfikator i właśnie pod T go użyłem, więc z automatu mi wskoczyła elektronika na piąty, zaliczając właśnie elektronikę. To jest drugi tak jakby ze sposobów, żeby to robić. Niektóre inne aktywne modyfikatory też nam dają, na przykład uzbrojenie daje na piąty, tylko że trzeba pamiętać, że to, że nam to wskoczy na piąty, to trzeba jeszcze pamiętać o tym, że musimy też mieć tutaj, bo na przykład osiągnij piąty poziom w elektronice, nie stosując żadnych żółtych rdzeni. Ja w tej chwili nie mam żółtych rdzeni, dlatego jak tego użyłem i wskoczyło mi na 5, to mi to zaliczyło. Gdybym miał to rdzenie, to oczywiście mi tego nie zaliczy. Gdyby były jeszcze jakieś pytania, gdyby były jakieś wątpliwości, czegoś nie dopowiedziałem, czegoś nie zrozumieliście, albo po prostu źle coś powiedziałem, piszcie w komentarzach. Ja postaram się jak najszybciej odpowiedzieć. Nie zawsze jest to możliwe, bo no niestety nie mam cały czas dostępu do internetu, i możliwości odpisywania na bieżąco, ale jeżeli tylko będę mógł, to oczywiście postaram się jak najszybciej odpisać, albo być może ktoś inny wam odpisze na zadane pytanie. Tyle z mojej strony. Ja oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, zachęcam do lajkowania filmików. Im więcej zostawicie lajków, tym te filmy teoretycznie dotrą do większej ilości osób, a chyba o to chodzi. Tyle z mojej strony. Jeszcze raz, jak coś jest niejasne, piszcie. Do usłyszenia.